Cześć, z tej strony Mikaty. Dzisiaj pogramy. O, a co to ja w wodzie zaczynam? Nie, nie, dobra, to już byłem w wodzie. Dobra, okej. W co my dzisiaj gramy? Te, co to jest? Ej, to Minecraft. Ale ja Robloxa odpaliłem przecież. No dobra, no to pewnie chodzi o to, żeby poszukać mobów. Tutaj już coś tam zacząłem, ale powiedzmy, że miałem nagłe zaćmienie i nie wiem, gdzie jestem dalej. No ale jakieś tam moby mam już chyba <laughs> znalezione, widzę. No dobra, no to co? Jednym słowem, Roblox, szukanie mobów w Minecrafcie. Nie wiem, jak te dwie gry się połączyły, ale okej. No dobra, no jesteśmy w Minecrafcie. Pomimo tego, że gramy w Robloxa. I co, no szukamy mobów, tak? No bo co, no bo co? O, i tutaj nagle śnieg jest. Tam była wiosna, tutaj jest zima, tutaj jest piękna chałupka zrobiona z bloków, z kamienia, tutaj drewno, kamień, drzwiczki piękne są. Graliście kiedyś w Minecrafta? Na pewno graliście, bo nie wierzę, że nie graliście. Wszyscy grali w Minecrafta, nawet ja grałem w Minecrafta. Najgorzej się gra na telefonie, bo jest no mało to czytelne, aczkolwiek jak ktoś jest gdzieś tam, czeka na lekarza, czy jest w kolejce, można sobie zawsze wziąć telefon, odpalić Minecrafta, jest to spoko, Robloxa tak naprawdę też i spoko. Ale tak na dobrą sprawę najlepiej się gra na konsoli. Dobra, no to szukamy tych mobów, popróbujemy, no bo co, ja nie spróbuję? Pewnie, że spróbuję. Tutaj skaczemy sobie przez rzeczkę, czy tam jakieś inne bajorko. Tu sobie pewnie wejdziemy na górę. Wejdziemy na górę, pach, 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 wysoka wieża, mroczna wieża, kojarzycie Mroczną wieżę? Bardzo dobra książka, polecam, Stephena Kinga. Ale to chyba nie o tą Mroczną wieżę chodzi, ale dobra, okej. No i ciach, fajnie, mamy, spadamy, spadliśmy, nie zabiliśmy się. Realizm level hard, jak to się mówi, ale okej, dobra. Wspinamy się, można się wspiąć? No ciężko się wspiąć, nie? Normalnie pewnie byśmy weszli niczym ninja, ale dobra, okej. To co, no dobra, idziemy sobie, szukamy dalej, tak na dobrą sprawę, co u was, jaka pogoda? Pada albo nie pada. Szukamy dalej, szukamy dalej, szukamy dalej. Tu coś jest? Nie jest? No to nie jest. Dobra, idziemy dalej. Tego nie chcemy. Okej. Może to nie był mob. Może był. A może nie był. Nieważne, a wy ile mobów już znaleźliście? Możecie się pochwalić w komentarzach. Ja oczywiście was zapraszam do subskrybowania kanału. Zapraszam do łapek w górę, jak najbardziej możecie tu polubić filmik. Chyba że wam się nie podoba, to może nie. Jak wam się nie podoba, no to idźcie dalej. Szkoda, chociaż chciałbym, żeby wam się podobał, dlatego też bardzo chętnie wysłucham jakichś tam komentarzy, co byście zmienili, w co mam zagrać może, Jakie gry lubicie, czy może bardziej lubicie strzelanki, jak nagrywam, czy nie. Czy może obby jakieś. Co chcecie, nie? Co chcecie, co chcecie, ale dobra, wracamy do szukania mobów. Więc szukamy, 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 wchodzimy na górę, żeby się lepiej rozejrzeć, albo żeby przejść ten tor, niczym w obby. Jakiś super, hiper, mega hard. Ostatnio nagrałem filmik oczywiście taki i sobie tam troszkę pochodziło. No dobra, nie jest to takie proste. Nie jest to takie proste, aczkolwiek przydałoby się tam wejść. Co to, muchomor jakiś, ale coś duży ten muchomor. Pewnie nie można go zjeść. Okej, dobra. Ja tu standardowo z tyłu mam kota na swojej głowie, bo lubię koty. Lubicie koty? Macie kota? Drapie was? Na jakiego Europejczyka, czy jakiegoś rasowego? Macie czy nie macie? No powiedzcie. Dobra, nieważne, a może psy lubicie? No też okej. Rybki też są fajne, niewiele trzeba robić. Ale się nie pobawisz z rybką. Z kotem już coś tam możesz porobić. Z psa możesz wyprowadzić na spacer. A w rybkę? Na spacer? No chyba że akwarium weźmiesz w rękę i weźmiesz na dwór, żeby poopowiadać o świecie. Ale dobra. Okej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Szukamy, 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 szukamy. Szukamy. No tutaj jakaś fajna chata, ktoś fajnie, bardzo, bardzo fajnie w ogóle zrobiony ten świat. Ktoś widać się postarał, twórca gry. Dlatego, o co to? Jest, znalazłem, Steve'a znalazłem. Okej, jest Steve, jest impreza. Steve oczywiście jak zwykle z mieczem i to chyba diamentowym. Ale dobra, nieważne, dobry na smoki czy coś tam. Bo wiecie, o co chodzi w Minecrafcie, wiecie, kiedy się przechodzi grę, jak ma się smoka. Jest kolejny, złoty aksolot. Dobra, okej, niech będzie aksolot. A to? No i widzisz, baby camel, baby camel. Wiecie, co to jest camel? Nie wiecie? Camel to wielbłąd inaczej. No, baby to jest dziecko, więc w wielbłądzie dziecko, można powiedzieć. Pies ma szczeniaka, kot ma kocię, ktoś tam ma ciele. No to jest baby camel, ale okej, dobra. Postaramy się wskoczyć na te bloki, może coś tam będzie na dachu, a może nie. No może nie, dobra, okej. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Może tutaj, no lubimy skakać po dachach, dachy są fajne, jest, łuska, uuu, jest. Dobra, jedziemy dalej. 32 ze 197. Nawet nie będę próbował szukać wszystkich, bo ten film trwałby, podejrzewam, 2 dni. No może nie tyle, ale na pewno dużo. Na pewno trwałby dużo. Blue Sheep. Wiecie, co to jest Blue Sheep? No będę wam tłumaczył, no może nie wiecie, to od razu się czegoś nauczycie. Blue to niebieski, sheep to owca, czyli jednym słowem niebieska owca. Uuu, cóż my tu mamy? Miejscowy zombie. Jest, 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 jest. Miejscowy zombie, fajnie, zombie znaleźli. Człowiek człowiekowi wilkiem, a zombie, zombie, zombie. Dobra, o, pułapka jakaś była. A, dobra, musiałem, sorry, ale musiałem, nie? Musiałem, musiałem, musiałem zobaczyć, jak to się skończy.
Aż naprawdę sam byłem ciekaw. Dobra, 34 znalezione ze 197. Ciśniemy dalej. Halo, panie. Welcome to find Minecraft mobs. Okej, dobra, jak znaleźć moby. Dobra, są jakieś tam podpowiedzi, ale dobra, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej, bo szukamy naszych mobów kochanych. Jeżeli ktoś lubi Minecrafta i Robloxa, to ta gra będzie odpowiednia dla niego, ponieważ jest tu i jedno, i drugie. A, czyli tam, gdzie jest mob, jest okejka, to znaczy, że jest już przez nas znaleziony. Okej, lubię, szanuję, fajnie. Szukamy po domach. Ej, ale Halloween już było. Cukierek albo psikus. A, nikogo tu nie ma, dobra. To psikusa. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej, ciśniemy. O, tu coś jest, jest! Kurczaka znalazłem. Jest kurczaka. A może sobie na obiad dzisiaj zrobię kurczaka? W końcu już mam. To teraz jeszcze piekarnik trzeba znaleźć. I trochę prądu. I zrobimy kurczaka z rożna. Ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Jakaś tu chata. Uuu, piętrowa. Wejdziemy na piętro. Co my tu mamy? O, portal! Jest portal! Teleport! Jest! Znaleźliśmy się w podziemiach. Super! Jest po prostu super. Okej, okej, okej. Tutaj głowa stwora. Jakiegoś szkieleta pewnie. Idziemy, idziemy. Dobra, to... O dobra, tam widzę przejście do następnego. Jest klucz, jest klucz, jest klucz. No, no. Nie bierzemy klucza? Dobra. Tu wejdziemy, to pewnie się teleportujemy, więc tutaj na razie nie wchodzimy. Jest, szkieletowa świnia. No dobra, okej, no niech i będzie szkieletowa świnia. Pach, znaleźliśmy się z powrotem. No to jest toaleta. No, w sumie jak wchodzimy, też jakbyśmy byli w innym świecie. Zależy, co robimy. Ale dobra, nieważne. Idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Dobra, jesteśmy tutaj na balkonie. Uuu, jaki przestronny balkon. Chciałbym mieć taką chatę w rzeczywistości. No ale cóż. Mieszkam gdzie mieszkam, nie narzekam. Skaczemy sobie do góry, skaczemy po blokach. No i elementy obby też muszą być. W końcu to Roblox, a nie Minecraft tak naprawdę. Więc wędrujący trader. Trader, czyli kto? Kupiec. Kupiec, możemy coś tam od niego kupić, się zamienić i tak dalej, itd., itp. A tutaj taki był, powiedzmy, że jest przez nas znaleziony. 37 ze 197. Tak jak powiedziałem, żeby znaleźć wszystko, to pewnie obstawiam, że musiałbym parę dni spędzić. Jest mutant creeper! Czyli zmutowany creeper. Creeper, no nie wiem, jak to nawet przełożyć na polski. Creepy to jest takie straszne, więc takie straszydło, zmutowane straszydło. O, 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 to będzie idealne słowo.
Zmutowane straszydło, niech będzie. Jeszcze dodam od siebie Green Mutant Creeper, czyli zielone zmutowane straszydło, niechaj będzie. Ale dobra, idziemy dalej, zostawiamy straszydło za sobą. Drzwi się nie otwierają, po prostu przez nie przechodzimy. No już pewnie zabrakło sił twórcom na to, żeby się otwierały te drzwi. Już ten świat jest dostatecznie duży, już pewnie nie chciał się chłop bawić w animację. Chociaż pewnie był nie jeden z nich. Ale dobra, szukamy dalej. Ja Wam standardowo przypominam o subskrybowaniu kanału, łapkach w górę, więc jak najbardziej, jak będziecie ciekawi moich dalszych filmów, to jak sobie klikniecie na subskrybuj, to będzie łatwiej mnie znaleźć. No sobie wejdziecie w listę i tam będzie Mikaty z logiem jakimś tam. Za jakiś czas pewnie znowu zmienię logo, bo jakoś tam nie mogę trafić na jakieś fajne jak... Jest słoń! Wspólny słoń. Okej, dobra, mamy słonia. Mamy słonia, jest impreza. Chociaż nie wiem, po co nam ten słoń. Wchodzimy do wody, ale w wodzie nic się nie dzieje, nawet nie jest to portal, okej. Niechaj będzie, niechaj będzie, niechaj będzie. Jest błądzący! A, jakąś odznakę nawet dostał. O, tu jest tego sporo. Ragdoll cat. No, czyli taka, powiedzmy, że lalka kota, tak? Ragdoll to jest lalka. Więc to my już mamy. Uuu, owca, owca, nie, koń, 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 biały koń. White horse. Dobra, okej, a to co to? Tego nie można wziąć, Excalibur. Miecz wbity w... Jest łódka, jest łódka i teleport. Wchodzimy? Wchodzimy? Czy nie wchodzimy? Pewnie, że wchodzimy. Jesteśmy pod wodą, super. Ciekawe, jak tu z powietrzem. Dobra, tu jest teleport wsteczny. Tu się cofamy. No dobra, pływamy, ciśniemy. Jakaś podwodna jaskinia. Nie wiem, czy mamy jakiś sprzęt do nurkowania. No zakładam, że się nie zabije tutaj. Okej, zobaczymy, co znajdziemy. Jest trident utopiony. Trident to jest trójząb. Więc obstawiam jakiś tam utopiony trójząb, okej, dobra, fajnie, mamy trójząb znaleziony, jest super. A to jest ciekawe, to wam powiem szczerze, jest naprawdę ciekawe. Pływamy sobie tutaj w jaskiniach, jesteśmy pod wodą. Nad nami jest tafla wody, więc podejrzewam, że można tam wypłynąć, ale dobra, trzeba to obszukać. Tu coś jest, no, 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 jest krab, epickie. Uuu, to znaczy, że mało chyba osób tutaj wcześniej dotarło. Okej, mamy kraba. I jest super, podejrzewam, że jest tutaj więcej rzeczy, ale nie wiem, czy chce mi się tutaj tak naprawdę aż tyle czasu zabawić. No ale dobra, póki co jestem, to sobie popływam, bo lubię pływać. A wy lubicie pływać? Ja lubię pływać. Uwielbiam pływać. Uwielbiam pływać w ogóle w morzu, aczkolwiek jest to... No, w tym roku to było słabo. Raz, że zimno, dwa, że zimno, a jak jest zimno, to się nawet nie chce wchodzić.
Ja wam polecam, ale od razu przestrzegam, nie za głęboko, bo fala jak jest wsteczna, to was cofnie na sam środek morza i wtedy już nie wrócicie, więc jezioro jest dobrą opcją. A w ogóle tu polecam pływanie na supie. Kamizeleczka, sup i nie ma nic lepszego. Wy wychodzicie na pełne jezioro i sobie obserwujecie, co jest wokół. No w sumie mógłby tu być sup. No, właściwie czemu nie symulator pływania na supie? Ja byłbym zadowolony. Ale okej, no może ktoś podchwyci ten pomysł, może się pojawi, nie wiem, zobaczymy. Fajnie by było, nie powiem. Naprawdę nie powiem, z tego bym się nawet ucieszył. Ale dobra, płyniemy dalej. Płyniemy dalej, płyniemy dalej, szukamy sobie. Właściwie bez jakiegoś większego pomysłu, bez większego celu, nawet udało mi się stanąć. Powietrze dalej mam, dalej powiedzmy, że pływam i nie brakuje mi powietrza. No chciałbym, żeby było tak w rzeczywistości. O, co to, co to, co to, co to? Utopiony nekromanta. Uuu, nekromanta. Wiecie, kto to jest nekromanta? Oczywiście nie istnieje coś takiego w rzeczywistości, ale nekromanta to z różnych gier, mitologii i tak dalej. Ktoś, kto wskrzesza umarłych. No i też taka osoba tu jest. No, sobie płyniemy dalej. Zwiedzamy, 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 zwiedzamy. Oj, podejrzewam, że już wiele więcej tutaj niż to, co znalazłem, to nie znajdę, ale... No dobra, jedziemy do portalu. Tutaj mamy nawet Mobs Index, czyli spis mobów, które znaleźliśmy i nie znaleźliśmy. Te na ciemno, te takie, te... No, zacienione to te, których jeszcze nie mamy, ja widzę. No fajne jest to, przydatne, bo wiemy przynajmniej, czego szukać. O, właśnie, może coś za tym będzie. W sumie za tym mnie nie było. A, myślałem, że tam można... Nie? A, dobra, tam byłem. No dobra. Opłynąć trzeba, bo trochę głupio, żeby co? Żeby tak naprawdę było coś obok, a ja bym tego nie znalazł, tak? No i fajnie, teleport nas od razu teleportuje na pomost. Idziemy dalej, tutaj już koń znaleziony, jest łapka w górę. Dysk muzyczny albo podziemną bramę. No dobra, fajnie, znajdź dysk muzyczny, no to szukamy dysku muzycznego. Gdziekolwiek on będzie. Szkoda, że nie ma wskazówek jakichś tam. A może są, nie wiem. Uuu, statek. Statek? Biegniemy do statku? Kto jest za tym? Ja jestem za statkiem. Tu na pewno coś będzie fajnego, bo nie wierzę, że nie. Musi być coś fajnego. Uuu. Uuu, co to, co to, co to, co? Ej, jest tu kilka, jest kalmar, jest fajnie, jest kalmar. I?
Tęczowy aksolotl. Jest super, jest super, jest super. Można tu zejść na dół. Co mnie tu czeka? Sam nie wiem. Co to? Żółw. Jaki jest żółw, każdy widzi. Mi się zawsze wydawało, że żółw wygląda inaczej, ale nie będę się... A, dobra, użyjemy teleportacji do Netheru. Koniec, eter. Nie wiem, dobra, niech będzie tu. Idziemy sobie. <laughs> To nawet kot jest. Tutaj sobie tańczą postacie, można je kupić za robuxy, ale dobra, tam nie będę wydawał kaski. Jest, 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 to o co chodzi. Pełno lawy, pełno lawy, pełno lawy. A my oczywiście lawę lubimy. No tutaj nawet ktoś jest, no proszę, no cześć, co u ciebie? Jestem Tytmik, tudzież Mikaty. Dobra, trzeba przejść dalej. No i znowu tutaj Tor ala Hard Super Difficult Mega Hyper Wow Obby. O es, obstawiam, że zginę. Coś mi mówi, że to ja tu zginę, nie? No na razie idzie dobrze, ale... No właśnie, wiedziałem, wiedziałem. Ja po prostu to wiedziałem. Okej, dobra. Ja was tutaj standardowo zapraszam do subskrybowania kanału, do łapek w górę, do komentarzy itd., itp., itd., itp. Jeżeli chcecie drugą część filmu, jak najbardziej dajcie mi znać w komentarzach, albo po prostu ilość wyświetleń też zrobi swoje. Widzimy się, słyszymy się, na razie, bajo!